Wniebowstąpienie Pana Jezusa. Także i w tę pierwszą sobotę miesiąca pragniemy zgodnie z życzeniem Najświętszej Dziewicy rozważać tajemnicę różańcową dla uczczenia jej niepokalanego serca. Jak to dobrze, że możemy chociaż w ten sposób odpowiedzieć na wezwanie naszej Matki. Jesteśmy z Tobą, Maryjo, w tym czasie rozmyślania i czekamy na triumf Twego niepokalanego serca. Dziś zatrzymamy się przy tajemnicy wniebowzięcia Pana Jezusa. Oto jesteśmy na Górze Oliwnej w Jerozolimie, gdzie Pan Jezus czterdzieści dni po swoim zmartwychwstaniu wstępuje do nieba. Ukazywał się swoim zdumionym uczniom, pozwalał się dotknąć, pokazywał swoje rany niedowierzającym, zasiadał z nimi do posiłku, a w końcu w obecności uczniów uniósł się i wstąpił do nieba. Maryja, która wraz z uczniami i niewiastami trwała na modlitwie w wieczerniku, a potem dostąpiła wraz z nimi łaski zesłania Ducha Świętego, teraz także musi rozstać się ze swoim Synem. Jaką radością było dla Ciebie, Matko, możliwość przebywania z Chrystusem w tym świętym czasie, kiedy po zmartwychwstaniu mogłaś ucieszyć się Jego obecnością. I teraz także Ciebie dotyka jakiś smutek, jakaś nowa tęsknota, kiedy Jezus opuszcza ziemię i wraca do Ojca. On, jak czytamy w Dziejach Apostolskich, uniósł się w ich obecności w górę oraz wpatrywali się w Niego, jak wstępował do nieba. Jezus wstępujący do chwały Ojca nie opuścił swoich uczniów. Jego fizyczna obecność, ograniczona przestrzenią i czasem, została zastąpiona przez obecność innego rodzaju, bardziej intensywną i uwewnętrznioną, dzięki działaniu Ducha Świętego w sercach wierzących. Gdziekolwiek w świecie znajdą się uczniowie Jezusa, którzy żyją Ewangelią i dają świadectwo braterskiej miłości, tam będzie z nimi obecna Jego chwała.
Oni będą Jego żywą świątynią na każdym miejscu. Swą obietnicą realizuje więc w Kościele przez obecność Ducha Świętego. Nas wszystkich powołuje do tego, byśmy byli w świecie świadkami Jego męki, śmierci, zmartwychwstania i wniebowstąpienia. Pozostaje obecny w ludzkich sercach, w sercach tych, którzy Mu zawierzyli i oddali Mu swoje życie. Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Za Benedyktem szesnastym możemy powiedzieć, że w tym pytaniu streszcza się nie tylko cała egzystencja chrześcijanina, ale także każdego człowieka. I to pytanie można rozłożyć na dwa mniejsze. Pierwsze. Dlaczego stoicie? Drugie. Dlaczego stoicie na ziemi? Uczniowie wpatrujący się w Chrystusa i w niebo z pewnością odczuwali lęk, nie mogli uwierzyć w to, co się stało i nie mogli oderwać wzroku od nieba. Woleliby mieć Jezusa tuż obok siebie, by On zapewnił im bezpieczeństwo, by sam zaświadczył o prawdzie swojej Ewangelii. Czemu stoicie? Czemu my dziś także stoimy na ziemi? Jako wierzący wiemy, że tutaj postawił nas Stwórca zgodnie ze swoim odwiecznym planem względem nas. A dlaczego wpatrujecie się w niebo? To pytanie wydaje się trudniejsze, bo zakłada wiarę. Są przecież ludzie, którzy całe życie patrzą na swoje stopy. My, ludzie wiary, odpowiadamy, że wpatrujemy się w niebo, bo tam jest Chrystus. Czy powinniśmy wpatrywać się w niebo? W końcu jest to cel naszego życia, więc chyba jest to normalna rzecz. Apostołowie po wniebowstąpieniu Pana Jezusa również wpatrywali się w niebo, jednak aniołowie dziwili się tej sytuacji. Chrześcijanin to człowiek, który dąży do tego celu, jakim jest życie wieczne z Bogiem w niebie.
Czy nie zagubiliśmy tej drogi? Czy nasz świat jeszcze patrzy w niebo, czy już tylko na ziemię? Znamy wszyscy dobrze słowa świętego Augustyna. Stworzyłeś nas, Boże, jako skierowanych ku Tobie i niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Tobie. Życie bez Boga, czy ma jakiś sens? Jeśli tak, to jaki? Dokąd prowadzi życie nieukierunkowane całym sobą na niebo, na życie wieczne? Życie takie, jakby Boga nie było. Albo jakby On nie stał się człowiekiem, nie cierpiał, nie umarł i nie zmartwychwstał dla nas i za nas. Matko Najświętsza, Ty objawiając się w Fatymie ukazałaś trojgu pastuszkom wizję nieba. Ty przyszłaś na świat. Objawiłaś się po to, byśmy skorygowali nasze drogi, byśmy je naprostowali ku niebu, a nie ku doczesności, ani, zachowaj nas Boże, ku piekłu, ku potępieniu. Jesteś, Maryjo, z nami nieustannie, bo Twoje matczyne serce drży z obawy, abyśmy nie zagubili się na wieczność, abyśmy nie stracili drogi do nieba. Dziękujemy Ci, Matko. Dziś, gdy wpatrujemy się z uczniami w Chrystusa, jak wstępuje do nieba, aby nam wytyczyć drogę, chcemy Cię błagać. Strzeż nas na naszych życiowych szlakach. Pilnuj, byśmy nie zbłądzili na tej wąskiej drodze jedynej, która prowadzi do życia, do wieczności, do nieba. Jakże wielu z nas pobłądziło. Bo czy żyjemy po to, abyśmy gromadzili dobra materialne albo aby pomnażać swoje konto bankowe? A może po to, żeby dostarczać sobie przyjemności? Albo zdobywać stanowiska, zaszczyty? Potrzebujemy dóbr materialnych, godziwej rozrywki. Potrzebni są ludzie na stanowiskach, ale nie takie są cele ludzkiego życia. Nie one są najważniejsze. Czy żyjemy więc po to, żeby służyć rodzinie, ojczyźnie, nauce? Są to przecież dobre sprawy i dobre cele. Ale czy one same w sobie mogą zaspokoić serce człowieka?
Maryjo, Twoje życie było od samego początku, od chwili Twego niepokalanego poczęcia, przez Twoje fiat w Nazarecie i fiat niech się stanie na Golgocie, aż po wniebowzięcie ukierunkowane tylko na Boga, na życie z Nim. A kiedy stałaś się matką Zbawiciela, to nigdy, bądź fizycznie, bądź duchowo, nie odstąpiłaś od swojego Syna. Gdy On mówił, że wstępując do Ojca idzie przygotować nam mieszkanie, to Ty byłaś pierwszą spośród ludzi, która je otrzymała. Masz mieszkanie w domu Ojca, ale nieustannie czuwasz nad nami, szczególnie wtedy, gdy błądzimy i w swojej ślepocie odchodzimy od Boga. Przychodzisz, upominasz, podajesz pomocną dłoń, wspierasz i pociągasz za sobą ku niebu. Jesteś bramą niebieską, jesteś drogą do nieba. Po co więc żyjemy? Po co zostaliśmy stworzeni przez Boga odwieczną miłość? Żyjemy przede wszystkim po to, aby Boga poznawać, miłować, wielbić, służyć Mu i w ten sposób zasługiwać sobie na życie wieczne. Tu na ziemi jesteśmy tylko pielgrzymami, wędrowcami do domu Ojca, do naszej wiecznej Ojczyzny, gdzie Bóg, o ile pełnimy Jego wolę, otrze z naszych oczu wszelką łzę. A śmierci już dotąd nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już nie będzie.
Zostaliśmy stworzeni z wielką i niczym niewymazywalną tęsknotą za świętością, najwyższym dobrem, nieskończonością, wiecznością. Dlaczego tak łatwo dajemy się zwieść tym mirażom? Dlaczego gardzimy największym szczęściem? Tyle pokus, aby stłumić tę tęsknotę i odwrócić się od Boga. Tylu ugrzęzło w egocentryzmie, zmysłowości, pazerności, materializmie. Stale toczy się walka o nasze dusze. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Jest to walka na śmierć i życie. I chodzi tu nie o życie doczesne, ale wieczne. Twoje wieczne szczęście albo twoje wieczne nieszczęście, bo jest niebo, ale jest i piekło. Jak mówi bardzo dobitnie Księga Apokalipsy świętego Jana, i ujrzałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem, a otwarto księgę i inną księgę otwarto, która jest księgą życia. I osądzono zmarłych z tego, co w księgach zapisano, według ich czynów. I morze wydało zmarłych, co w nim byli, i śmierć i otchłań wydały zmarłych, co w nich byli. I każdy został osądzony według swoich czynów. Jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w księdze życia, został wrzucony do jeziora ognia. Chrystus przestrzega, aby bać się nie tych, którzy zabijają ciało, ale tych, którzy zatracić mogą na wieczność swoją nieśmiertelną duszę. Martwisz się o tyle rzeczy, swoje zdrowie, dobrą opinię, o pracę. To bardzo ważne i nikt nie każe się o to nie troszczyć. To byłoby lekkomyślnością i nieodpowiedzialnością, jakąś chorą duchowością. Ale trzeba wciąż pytać samego siebie, czy martwię się także o swoje zbawienie. Czy naprawdę o nie zabiegam, jak mówi święty Paweł, z bojaźnią i drżeniem? O tyle różnych rzeczy zabiegasz, tyle wysiłku wkładasz w zdobycie ich. Czy z równą gorliwością zabiegasz o niebo?
Mam tylko jedno życie, jedną, jedyną szansę. Co jest ważne? Co jest najważniejsze? Kiedy staniemy w bliskości śmierci, u kresu życia, dostrzeżemy to z największą wyrazistością. Śmierć nadaje naszym czynom, myślom, słowom właściwą perspektywę. Pomyśl czasem o swojej śmierci, a wtedy łatwiej ci będzie odkryć, po co żyjesz, dokąd zmierzasz. I łatwiej ci będzie wtedy odkryć twoją tęsknotę za Bogiem, bo dla siebie stworzył cię Bóg. Matko Najświętsza, w powtarzanej codziennie, zwłaszcza w Różańcu Świętym modlitwie pozdrowienia anielskiego, prosimy Ciebie, my grzesznicy, byś wstawiała się za nami w dwóch najważniejszych momentach naszego życia. Jeden z nich to teraz, a drugi to